Witam moi drodzy. W poprzednim odcinku wspominałem, że będę montował na betonowym płocie żaluzję poziomą drewnianą. To jest pomysł mojej żony i chcę Wam pokazać, jak to fajnie wyszło. Ja uważam, że wyszło to wspaniale. Efekt jest piorunujący, zresztą zobaczcie sami, ocencie. Było trochę pracy, ale myślę, że każdy z Was byłby w stanie sobie poradzić z taką żaluzją poziomą drewnianą. Wystarczy tylko trochę kantóweczek przymocować pionowo do płotu. Oczywiście wszystkie je ładnie wypionować, w jednej linii ustawić i do tego kręcimy na wymiar drewniane listwy o szerokości, w moim przypadku to jest 8 cm na prawie 2 cm grube. Wszystko jest zakonserwowane olejem i myślę, że efekt jest naprawdę wspaniały. Mamy takie przytulne miejsce na swoim <clears throat> przepraszam, tarasie, które nas oddziela od sąsiadów. Do tego mamy założone fajne lampeczki, które dają bardzo fajny nastrój wieczorem, fajny klimacik. Jak zauważyliście, w rogu wstawiłem lampę, tu mamy jedną, po przeciwnej stronie jest druga. No i jak widzicie, już mamy wymienione bardzo ładne kamyki. Mnie się one bardzo podobają. Są to kamyki o nazwie Dalmatyńczyk Jasny. No, także powiem Wam, że jest bardzo, bardzo fajny kącik do posiedzenia sobie. Pokażę Wam jeszcze coś, ale to już w następnym odcinku, jak podświetliłem od spodu taras i pokażę Wam jeszcze, co wymyśliłem pod balkonem. Ale to tak jak mówię, to w następnym odcinku. To na razie tyle. Pozdrawiam serdecznie.